Witajcie moi drodzy z cyklu trzydzieści dni o Healy. Dzisiaj moim gościem jest kto?
Wiktor.
Wiktor. Wiktor chciałby podzielić się z Wami swoim testymonialem o sytuacji, gdzie na plaży co się stało?
Ugryzła mnie osa.
Ugryzła go osa. Bolało?
Bolało.
Bolało. I co mama zrobiła, gdy cię ugryzła osa?
No automatycznie wyciągnęła Healy z torebki i mi puściła.
Mama nosi często przy sobie Healy?
Często, nawet bardzo często
A puściła ci mama terapię e, jaką? Pamiętasz?
nie.
Puściłam mu terapię nadwrażliwość z panelu Bioenergetyka jeden. E, ten program nieraz nam pomógł w różnego rodzaju alergii, szczególnie na wyjazdach, ale bardzo fajnie, słuchajcie, sprawdza się przy alergii skórnej. Była jednak taka sytuacja, że nie miałam przy sobie kabli, a zwykle kiedyś, gdy nie było cewki, cewka, przypominam, to jest takie małe urządzenie, klapeczka, którą możemy włożyć do Healy w ten sposób i jest możliwość wykonania terapii bez kabli. Ja na plaży nie miałam kabli, no i troszkę się zestresowałam, ponieważ zwykle tą terapię stosowałam z kablami. Zadziałała?
Zadziałało.
Po jakim czasie mniej więcej odczułeś, że już nie boli? Pamiętasz? Po dziesięciu minutach?
Trzy, cztery minuty.
Czy cztery minuty? A e, bąbel, który ci się duży zrobił, zszedł jak się skończyła terapia?
No zszedł.
Zszedł.
Teraz wygląda tak.
Teraz jest taki biały ślad po ugryzieniu. Dokładnie, nawet go nie widziałam. E, słuchajcie, Wiktor jest takim użytkownikiem Healy, który stosuje Healy jako chyba jeden pierwszy w Polsce.
No chyba tak.
Bardzo często ci mama włącza terapię, czy tylko jak jest potrzeba?
No jak jest potrzeba,
Jak jest potrzeba. Jak jesteś chory?
też
Pomaga?
pomaga.
Czasem od razu, a czasem nie?
Czasem od razu, a czasem nie. Czasem mam w nocy bóle podkolanowe.
Tak?
I no też mi pomaga, tylko po jakimś czasie, a nie tak od razu.
Po paru minutach, tak?
Mhm.
Tak czy nie?
No tak.
Pomaga. Słuchajcie, dzieci intuicyjnie wiedzą, co dla nich dobre. No, Wiktorze, no muszę Tobie podziękować, tak jak wszystkim, że podzieliłeś się z nami swoim doświadczeniem z terapią Healy. Dla przypomnienia, program Nadwrażliwość to jest takie S O S w trakcie wyjazdów, które możecie zapodać, szczególnie przy różnego rodzaju alergiach czy ugryzieniach. My polecamy bardzo i w tym roku na urlop na pewno zabierzemy z sobą nasze Healy, nie?
No na pewno.
Miłego dnia!
Pa, pa.